Kochani, stworzyłem taki praktyczny kurs, w którym objaśniam, w jaki sposób rozpoznać, z jakim typem kobiety mam do, do, do czynienia i w związku z tym, jaką dostosować do niego strategię. Do każdej książki dorzucam D V D, w którym w kilku scenkach pokazuję, w jaki sposób poradzić sobie w trudnej sztuce interpersonalnej, jak pozytywnie wywrzeć pierwsze wrażenie. Krótko mówiąc, jak w pięć minut dobrać się do jej majtek. I tu taka uwaga na marginesie, księżniczki na ziarnku grochu najczęściej majtek nie noszą. Prawda? <laughs> Fa! Bingo! Są mężczyźni tacy um, bardziej tradycyjni, którzy się upierają, że najlepszym sposobem na e, gorący sobotni seks jest po prostu spicie, e, pigułka gwałtu. To są tak zwani mężczyźni starej daty. Powiem tak, chylę czoła przed skutecznością, niemniej dla mnie takie zbliżenie jest jakby niekompletne. Nie, nie, nie. Być może jestem niepoprawnym romantykiem, ale to trochę tak jakby seks z trupem. Czy wiesz, co kto lubi? Słuchaj, nie, nie oceniam. Także to ma, to, to ma swoje plusy, na przykład nie trzeba prowadzić konwersacji, prawda? Tak więc, panowie, kończąc temat, jest jeszcze jeden sposób, ażeby zdobyć serce kobiety, nie otwierając ust. Nie tylko nekrofilia. Taniec. Panowie, jeżeli jesteście na dancingu, na dyskotece i macie szansę stać się królami dance flooru, just go ahead! Tylko Achtung! Panowie, po polsku uwaga. Taniec to nie jest seria wyćwiczonych ruchów, tego was nie nauczą w T V N-ie. Taniec to jest rytuał biologiczny. Na, na parkiecie na, naprzeciwko siebie stoi nie Jacek i Agatka, Jaś i Małgosia, tylko mężczyzna i kobieta. Samiec i samica. Dla mnie każdy taniec to, to taniec godowy. Dlatego nigdy nie tańczę z własną matką. Kiedy tak stoję naprzeciwko kobiety, widzę ją w całym jej jestestwie biologicznym. Cicho, Wiola. Cii. Nie używajmy słów. W tańcu to nasze ciała ze sobą rozmawiają. Jakby powiedział Szekspir, you can dance. Uwaga! Krótka próbka.
Dostrzeż ją!
Caught in a bad romance.
Cielęce spojrzenie. Przygryzaj dolną wargę.
Romance.
Bądź sexy.
Ra ra
Połącz elementy.
Roma ma ga ga ooh la la, what's your bad romance?
Troszkę się roznegliżuj.
Roma Roma ma ga ga ooh la la, what's your bad romance?
Ha!
Ugly, I want your disease.
Akcent! Ha!
I want your everything as long as it's free.
Akcent! Ha!
Love, love, love.
Kolty, kolty są dobre!
I want your drama, the touch of your hand.
Doskocz, odskocz!
I want your leather studded kiss and saying,
Doskocz, odskocz! Jak w boksie! Podejdź bliżej.
love, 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 I want your love.
Troszkę światełka poprosimy. Podejdź bliżej.
You know that I want you.
Włosem maźnij.
I need you.
Nie masz włosa? Ręką przejedź niby przypadkiem. Odskocz!
I want your love and I want your revenge. You and me could write a
Zniknij na chwilę, żeby zatęskniła.
I want your love and all your lovers' revenge. You and me,
Haha! Krok a la Justyna Kowalczyk. Ruch a la Tomasz Majewski. Zaimponuj jej jakoś.
I want your horror, I want your.
To. W porządku. Panowie, wszystko można.